Witam Was bardzo serdecznie w nowym roku. A dzisiaj chciałabym Wam przedstawić trening na smukłe uda, krótki trening, który będzie się składał z rozgrzewki, z ćwiczeń głównych i z rozciągania na koniec. Więc bardzo serdecznie zapraszam Was do ćwiczeń. Ok, rozpoczynamy od rozgrzewki. Prawa marsz, marsz. Pamiętajcie, że rozgrzewka, już to zawsze mówię i zawsze powtarzam, jest najważniejsza, a może nie najważniejsza, ale e, jest to nieodzowny element całego treningu. Prawa marsz. Na razie maszerujemy sobie. Pamiętajcie, że musimy rozgrzać mięśnie. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Jeżeli ćwiczycie w domu, otwórzcie sobie okna. Idzie wiosna. Prawie już. Prawa marsz. Jeszcze cztery, cztery, trzy, dwa. Step touch. Hop. Od prawej. Rozgrzewka nie jest trudna. W rozgrzewce nie będzie układu tanecznego. Będą proste kroki, które sprawią, że wasz organizm rozgrzeje się i będzie mógł pracować dalej. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Oddychamy. Pamiętajcie, plecy proste, spięty brzuch. Jeszcze cztery razy. Cztery, trzy, dwa i heel back. Ugięcie nogi do tyłu. Jeszcze tylko osiem. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. I jedziemy kolano góra. Hop. Jeszcze. Dzisiaj trening na smukłe uda, czyli akcja przedwiosenna, przedletnia. Kilka ćwiczeń zaproponuję Wam. Cztery, trzy, dwa, step touch. Hop. Jeszcze chwila. Cztery, trzy, dogrzejemy ramiona, tylko ugnij. Biceps, biceps, biceps. Jeszcze cztery, cztery, trzy, dwa. Dodamy góra, hop. Oddychajcie. Możecie w domu sobie włączyć swoją muzykę.
Jeszcze. Oddychamy. Cztery, trzy, dwa. Tylko biceps, ugnij. Dzisiaj skupimy się na nogach, ale podczas rozgrzewki ważne jest, żeby rozgrzać całe ciało, czyli i ramiona, i nogi. I ostatnie side to side. Szeroko ugnij kolana. Oddychamy. Cztery, trzy, cztery, trzy, dwa. I dodamy sobie ramiona. Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że dajecie radę. Rozgrzewka nie jest ostra. Wcale taka nie musi być. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Spinajcie mięśnie brzucha. Ramię przód. Cztery, trzy, dwa. Zostań. Hop. Stajemy w rozkroku. Pierwsze ćwiczenie. Dół i góra. Dół. Pamiętajcie o tym, że to są ćwiczenia na smukłe uda. Musimy robić dużo powtórzeń, żeby coś tam zaczęło piec i coś boleć. Zawsze proponuję wam dłuższe serie. Jeszcze osiem. Jeszcze osiem. Pamiętajcie o wdechu i wydechu. Pamiętajcie o tym, żeby kolana nie wychodziły wam za bardzo do przodu. Wydech, wdech. Żebyście mieli spięty brzuch i schowaną, zwiniętą pod spód miednicę. Hop. Hop. Dłonie najlepiej trzymajcie na biodrach. Pamiętajcie, dzisiaj zajmujemy się nogami. Ramiona będą w innym terminie, w innym odcinku. Zostajemy, pulsujemy. Jeszcze chwila. Osiem, siedem, oddychajcie. Sześć. Wdech i wydech. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne w treningu. Jeszcze. Osiem, siedem, sześć, pięć, jeszcze cztery, trzy, dwa, zatrzymaj. Cztery, trzy, ostatnia seria. Wolno dół, góra. Hop. Ćwiczenia te są proste, jednak zrobione w kombinacjach i dłużej będą dawały fajniejszy efekt. Poczujecie je. Starajcie się nie odpoczywać. Jeszcze chwila. Damy radę. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Plecki proste. Trzy. Puls. Puls. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze chwila.
I jeszcze. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, stop. Prawa, lewa piętka góra, tak? I hop, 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 jeszcze hop. Teraz troszeczkę pracujemy nad łydką. Łydka też musi być fajna. Jak założycie krótkie spódnice albo spodenki. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Obydwie nogi góra. Hop, dół, hop. Starajcie się nie schodzić ani góra, ani dół. Tylko pracujemy samymi piętami. Mocno napinamy wówczas uda i łydki. Jeszcze osiem, dół, siedem, dół, sześć, dół, pięć, ja już czuję, cztery, dół, trzy, dół, dwa, dół. I od prawej, ostatnia seria. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Pamiętajcie o pupie. W momencie, kiedy czujecie, że już wszystko was boli, możecie się rozluźniać, ale tego nie róbcie. Spinajcie mocno ciało. Jeszcze osiem, siedem, sześć. Musicie wytrzymać ból. cztery, trzy, dwa. Dwie pięty góra na raz. osiem, dół, siedem, dół, sześć, dół, pięć. Spinajcie brzuch. Jeszcze cztery, dół, trzy, dół, dwa, dół, stop. I popatrz. Raz, dwa, raz. Niestety jest to już moment, że będą was nóżki bardzo bolały, ale musicie dać radę. Za chwilę kończymy trening na smukłe uda. Osiem, siedem, sześć. Pamiętajcie w tym ćwiczeniu nie schodźcie do przodu. Dół i góra, dół i góra, dół i góra, dół i góra. Osiem, siedem, sześć, pięć, jeszcze cztery, tylko cztery, trzy, dwa. Zatrzymaj, zatrzymaj. Pamiętajcie, pięta ma być pod kolanem. Druga pięta uniesiona góra. Mocno zwinięte biodra, puls. Ręce możecie trzymać z boku. Możecie trzymać na bioderkach. Jak wam wygodnie. Oddychajcie. Osiem, siedem, sześć, pięć, jeszcze cztery, trzy, dwa. Zatrzymaj. Centrum. Musimy dać radę. Druga strona. Puls. To samo. Kolano nie wychodzi do przodu. Staracie się robić ćwiczenie pionowo. I jeszcze.
Ja wiem, że już piecze, ale już finiszujemy. Jeszcze cztery, tylko. Cztery, trzy, dwa, dasz radę, centrum, zostań. Wytrzymaj, pupę schowaj. Ostatnia seria. Raz, dół, dwa, dół, trzy, dół, cztery. Do tej można bioderka. Cztery, jeszcze, jeszcze cztery, cztery, trzy, dwa, zostań. Cztery, trzy, dwa, zatrzymaj. Centrum, druga strona. Puls, cztery. Zatrzymaj, centrum. Weź wdech, z wydechem góra. A, nogi razem, uda popiekły. Podejrzewam, że są teraz mocno e, wzmocnione. Trzeba teraz je porozciągać. Dlatego na koniec treningu unieście waszą lewą nogę góra. Rozciągnijcie mięsień. Jeżeli nie czujecie, że wam się rozciąga mięsień dwugłowy uda, czworogłowy, przepraszam, to pociągnijcie kolano do tyłu, dajcie kolano do kolana i pociągnijcie do tyłu. Wytrzymaj. Oprzyj teraz swoją lewą nogę, zadrzyj mocno palce do góry, prawa noga ugięta na zewnątrz, lewa wyprostowana. Unieś prawą rękę góra. Otwórz mocno klatkę. Oddychaj, wdech i wydech. Opuść. Powolutku rolujemy góra, kręg po kręgu. Zrobimy to samo na prawą nogę góra. Pamiętajcie, żeby rozciągnąć czworogłowy uda, należy trzymać kolano przy kolanie i pociągnąć je do tyłu. Oczywiście nie robiąc w tym samym czasie lordozy, tylko spinajcie brzuch i chowajcie pupę. Powolutku odłóżcie nogę, chwyćcie palce, lewa noga ugięta, prawa wyprostowana. Pociągnij lewe ramię góra. Najlepiej jakby, jakbyście spojrzeli mocno za rękę. Wytrzymajcie. Oddychamy. Powoli opuść ramię. Oprzyj dłonie. Rolujemy góra. Wdech. I wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech.